Przyszła taka oto paczuszka z nowym impulsywnym zakupem noża z AliExpress. I w związku z tym pomyślałem sobie, że wrzucę zaktualizowaną recenzję wszystkich swoich noży kuchennych. No może nie wszystkich, a wszystkich udanych zakupów noży kuchennych. To już zaraz je Wam wszystkie pokażę. To też za chwilkę otworzymy, ale zacznijmy od tej małej paczuszki tutaj. No, użyjmy jednego z noży. Jak widzicie, mam ściągi poprzyklejane z aktualnymi ofertami na AliExpress, z aktualnymi cenami, no bo w czasie jednak te oferty się zmieniają i to, co było pod starymi linkami w poprzednich filmach, okazuje się być teraz całkiem innymi nożami. Trzeba było odszukać aktualne oferty. Niektóre tańsze, niektóre droższe, niektóre dużo, dużo droższe. Także wszystko zobaczycie za chwilę. Ciekawostka, bo jakaś całkiem inna firma logistyczna niż zwykle. I już wszystko wiadomo dlaczego, bo to jest przesyłka, którą zamówiłem 2 lutego, czyli jakieś półtora tygodnia temu, dla odmiany z Włoch. Także chińska firma, która sprzedaje to oto cudo, ma magazyny w Europie. Niestety nie było nic w Polsce, ale z Włoch właściwie cena była niewiele większa i jak widać doszło błyskawicznie. A co to jest? To jest prezent dla mojej córki. Panda, czyli panda te noże teraz. Oh yeah. Jak panda robi, jak się bardzo cieszy?
Rewelacja. I to wszystko za jedyne 14 dolarów 30 centów, czyli jak za darmo. Aczkolwiek, jak podają w ofercie, to jest cena po przecenie, a normalnie to jest około 60 dolców. Aczkolwiek często bywa, że te oferty mają taką cenę regularną podaną, ale nigdy takiej ceny nie osiągają. Jest to tylko po to, żeby Was zachęcić do zakupu. Ale wydaje się być mimo wszystko rewelacyjnym nożem ze stalą, chyba taką samą jak tutaj. Zresztą, jak możecie zobaczyć, rękojeść właściwie też taka sama, tyle że bez logo. No to teraz możemy przejść do recenzji moich wcześniejszych noży. No i zacznijmy od tego, który jest porównywalny z tym tasakiem. Znajdziecie go pod linkiem Ali Bargains 440C, czyli Ali Bargains 440C. Tak jak stal, z której jest zrobiona, czyli to jest odpowiednik 7CR17 i ten nóż aktualnie kupicie za 11 dolarów 65 centów. Także też rewelacyjna cena, jak za nóż szefa kuchni. 8 cali, doskonale leży w ręce. Jak możecie zobaczyć, ponieważ jest wprawdzie pewnie trochę tępy, ale mimo wszystko też bardzo ładnie. Op, no chyba nie tak ładnie, ale mimo wszystko całkiem fajnie kroi. Trzeba go będzie tylko liznąć 2-3 razy diamentem i będzie znowu idealnie. W drugiej kolejności mamy nóż, który znajdziecie pod linkiem Ali Bargains VG10. VG10, tak samo jak stal, który jest zrobiony. To jest lepszy rodzaj stali, trochę trudniej się go ostrzy. No i zresztą zobaczmy z kolei, jak ten nóż się ma. Ten był dużo droższy, chyba około 30 dolarów, aczkolwiek obecnie znalazłem go jedynie za 91 dolarów 89 centów. Także podejrzewam, że to może być tylko chwilowa cena, zaraz będą jakieś obniżki. Z tym, że tej rękojeści tak naprawdę za bardzo nie polecam. Mi jakoś nie bardzo leży w ręce, ale zobaczmy, jak tnie. Mniej więcej oba noże ostrzyłem w tym samym czasie, więc widzicie, ten trzyma krawędź dużo lepiej, więc lepsza stal, trudniejsza w ostrzeniu, niewygodna rękojeść. Decyzja należy do Was.
Ten nóż jest rewelacyjny, w szczególności do krojenia na przykład szynek parmeńskich, natomiast już nie bardzo nadaje się do twardych warzyw, na przykład arbuza, bo przez to, że ma ostrzenie jednostronne, jak mocno dociskamy coś twardego, tutaj nam u góry rozpiera i kroimy w taką łódkę. Także do warzyw się nie nadaje, do szynki parmeńskiej rewelacyjny, zwłaszcza że jest ostry jak brzytwa. A aktualnie kosztuje 18 dolarów 85 centów, cena regularna 65 dolarów, a znajdziecie go pod linkiem Ali Bargains łamane na Ultra Knife. I zobaczmy jak zwykle, jak on tnie. Też dawno nie ostrzyłem, ale chyba powinien być nadal bardzo ostry. Dokładnie. Op. Co do ceny, tutaj ta 65 to chyba też jest cena wirtualna. Wydaje mi się, że niezależnie od czasu zawsze będziecie w stanie go znaleźć gdzieś w granicach 20 dolarów. I jak za tą cenę po prostu rewelacyjny nóż. Ale zobaczmy teraz moje magiczne wynalazki. Noże, które mają teoretycznie w okolicach 70 HRC, wykorzystujące tak zwany Liquid Alloy Technology, czy Liquid Metal Technology, czy tam Polyamorphous Alloy i tak dalej, i tak dalej. Równie to się nazywa. Generalnie chodzi o taki stop metali, który ma strukturę podobną do szkła, a dzięki temu osiąga bardzo wysoką twardość. Z tym, że bardzo trudno to osiągnąć w dużej masie metalu, więc samo ostrze krawędź tnąca w takich nożach jest dospawana do metalu z innego materiału. I mamy tutaj nóż Suneco Keymake, aktualnie za 73 dolary 50 centów, cena regularna około 150 dolarów. To jest nóż, który w którymś ze starszych filmów być może widzieliście, wyszczerbiłem, próbując dokonać pomiaru na maszynie do pomiaru HRC, z tym, że niestety tu mamy bardzo cienką tą krawędź, a że właśnie jest tylko sama krawędź utwardzona. Próba dokonania pomiaru skończyła się tym, że kawałek noża nam odprysnął, ale jest po prostu jak brzytwa. Patrzcie na to. Strach się bać. Z tym, że mimo że tak ostry, tak rewelacyjny, to rzadko kiedy go używam, bo za bardzo mi nie odpowiada to, że to ostrze jest takie cienkie. Słyszycie, jak to dzwoni?
Przez to jakoś tak też słabo w ręce leży. Jakby jak chcę pokroić tam chleb na 2-3 mm, owszem, można użyć, ale na co dzień jednak mimo wszystko mało wygodny, bardziej dla bajeru niż do używania na co dzień. A co ciekawe, na opakowaniu piszą comfortable grip, wygodne trzymanie. No, rękojeść owszem, wygodna, no ale właśnie jeśli chodzi o balans samego noża, to już trochę mniej. A ten drugi to jest właściwie to samo, tylko że kupione na Kickstarterze w ramach projektu, jak to się nazywa, crowdfundingowego, czyli na zasadzie, że pierw zbierają pieniądze od dużej ilości osób, żeby potem niejako prawie że po kosztach wyprodukować, ale po kosztach to tak naprawdę było drożej niż ten Chińczyk, a mam wrażenie, że zrobione w tej samej fabryce, także te same zalety co tamten, te same wady. Jedyna rzecz, tego już nie testowałem na twardość, w związku z tym ostrze w idealnym stanie. I zobaczmy, powinien tak samo ciąć, też ostry jak brzytwa. Link do tego noża za bardzo nie znajdziecie, bo projekt kickstarterowy wygasł. Wrzucę Wam tutaj pod spodem, pod filmem do materiałów archiwalnych, ale jakbyście chcieli jednak coś takiego, to polecam tego Chińczyka, właściwie jest dokładnie to samo. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.